Cześć widzowie, jestem Szymwu dwa tysiące dwanaście, a dzisiaj ze mną jest... On tutaj właśnie zabija Creepera. To jest jego willa, jak, jak pewnie widzieliście na jego odcinku, na jego kanale. Jeśli oglądacie, wbijajcie przy jego kanał MiniKubx. Prezentuje się tak. Chwilowo. Dokończenie willi będzie u niego na kanale, więc polecam też go subskrybować. Ma, ma fajne filmy z Fortnite'a. Dobra. Jak widzieliście na moim poprzednim filmie z Szymonowic, to zbudowałem tam domek. A co robimy w dzisiejszym odcinku? No my.
Ja? Ja przebuduję pokój ładny. Coś się tam robi. Dlatego ja muszę coś dwa miliony dodaję.
Aha, dobra. Dobra, kurde, bo mi się włączył. Wyszukiwarka mi się włączyła dziwnym sposobem. Dobra, ja idę do Szymonowic pokazać wam ten domek, jeśli nie widzieliście go na moim poprzednim odcinku.
Idę do dżungli. Ej, a w dżungli jak są te takie świecące rzeczy, co nie?
Jak świecące?
Tak, które takie rosną. Nie wiem, jak one się nazywają.
Kakao?
No chyba. To one się przyczepią do tego, do czego jest willa?
Myślę, że nie.
A, to jednak nie idę do dżungli. Hmm.
Jeśli widzowie wiecie, czy się przyczepią, czy nie, to napiszcie w komentarzach. Dobra, napiszcie tam w komentarzach. Ja teraz jeszcze sprawdzę, czy mi się to nagrywa. Dobra. To ja teraz, ty teraz do kopalni idziesz?
Ja?
No.
Po co?
A, nie wiem, tak się pytam.
Bardziej by się przydało. Ale na razie nie idę.
Ja sobie tutaj zobaczę, poeksploruję tu mój teren, blisko mojego domku.
Ja, ja przerabiam mój pokój, żeby był lepszy.
Dobra, znalazłem coś super, chyba.
Ej, a ty robisz w tym odcinku coś na Szymonowicach?
Myślę, że... Myślę, że nie wiem. Tak, dorabiam. Robię dach.
A, a to naprawdę dużo.
Bo mój domek jeszcze nie... Bo mój domek jeszcze dachu nie ma.
Można, że...
To to jest twój domek?
No.
Tyci, tyci?
No po co mi na razie większy?
No to, no to my na początek mieliśmy większy.
Ale byliśmy we dwójkę.
I tak jakbym był sam, to bym... No a teraz jestem w pojedynkę i tak sobie zrobiłem ogromną willę.
No niby tak.
Chociaż, że ja zawsze robię willę.
No.
Nieważne co. No.
A nawet, nawet gdybyś, nawet gdybyś, a gdybyś mieszkał z... Yy,
Ej, co nie, że ja na każdym świecie, na którym gram, mam willę.
tak, nie znam takiego świata, na którym, yy, na który wiem, że masz, że nie masz tam willi.
Wiem. Jeśli chodzi o przetrwanie oczywiście.
No.
Bo ja uwielbiam willę.
Nie wiem, z czego zrobić dach.
E, takim ja ci polecam, jaki mieliśmy w pierwszym domku naszym.
A, wiem jaki, no. Zetnę sobie drewno. A wiedziałeś, że ostatnio nagrałem y, Minecraft na telefonie?
Wiem, widziałem jakąś serię chyba.
No zacząłem, jak będzie pięć łapek, będzie drugi odcinek pod tamtym.
A już chyba jest pięć.
No patrzyłem dzisiaj rano, jeszcze nie było.
No.
Ale sprawdzę najwyżej nag- nagram.
Ej, masz wełnę?
Y, mam y, siedem białej.
A pożyczysz, please?
No to przyjdź sobie, weź sobie.
Bo ja chcę czerwone dywaniki zrobić, ja nie wiem jak po pierwsze.
Nie wiem.
Ej, muszę robić czerwone dywaniki, to brać czerwoną wełnę i z nich?
No tak.
A, czyli robię z białych, yy, daję czerwony barwnik, robię czerwoną wełnę i z czerwonej wełny robię dywaniki.
No.
Dobra, dzięki. To mogę ci wziąć?
Tak, bierz sobie. Coś tu nie działa, coś ciągle mnie zrzuca.
Ej, dobra, dzięki. Ty, kwiatki masz, ładnie.
No, na razie sobie postawiłem takie. Coś tu nie działa. Na pierwszy rzut oka coś jest nie tak.
Ja umiem budować dobrze dachy. Ej, możemy się ustalić, że ja ci zbuduję ładny dach, a ty mi jakoś zapłacisz.
No. Wiem.
Nie wiem.
Na razie sobie dach zbuduję, będziesz mi, będziesz mi, będziesz miał zbudować dach do następnego domku.
Y, za jedno żelazo.
A ten domek będzie duży?
Ten drugi będzie większy.
Czyli już dwa żelaza.
No.
Dobra.
Coś mi z tym dachem nie idzie. Bo ciągle spadam z tego dachu. Coś tutaj jest popsute.
Ej. Um, o jajko. Ja potrzebuję więcej czerwonego barwnika.
A to jest pod, pod starym domkiem są krzaki róż, możesz je zniszczyć.
Wiem, z nich osiem mam, więc sporo. Tylko trzy wełny mam jeszcze. Więcej potrzebna mi.
A tych dywanów ci nie starczy?
Nie, mi dużo potrzeba.
No to może na razie zbuduj z tego, co masz.
Wiem, zbudowałem te, co mam. Idę polować na owce.
To u mnie są.
Serio? A ile?
Przy domku tam łażą.
Weź zabij.
Dobra, sprawdzę ile.
Potem mi dasz. Bo mi się tam iść nie chce.
A nie, jednak nie łażą. Albo mi się, albo mi się wydawało, albo po prostu były, ale znikły.
No właśnie tutaj nie ma. To jest...
Wyteleportowały się. Nie cierpię, nie cierpię chodzić po drewno.
Co ja zrobiłem? Czemu?
Bo trzeba je ścinać. Gdybym tak podszedł i jedno ściął i całe drzewo by się ścięło, bo jest taki mod na Java, że ścinasz datapack, że ścinasz jedno drzewo i się całe niszczy.
Ja wiem, to są realne mody do tego.
Miałem takie na pewnym serwerze z kolegami i fajnie to działało.
Aha.
Mieliśmy tam strasznie dużo modów i datapaków.
A mieliście na przykład na budowlę i samochody?
Nie, na to nie. Mieliśmy takie, takie, żeby ułatwiły nam życie w Minecrafcie. Ułatwiły nam bardzo trudne życie w Minecrafcie. Ale, ale my tam mieliśmy już nederytowe zbroje.
I pytam do ciebie. O.
Graliśmy tam, nie wiem, z kilka miesięcy.
Enchanty mieliście?
Tak. Tam na ochronę pięć i chyba na niezniszczalność, a kilofy na szczęście pięć. Ty, trzy, nie ma pięć.
Bo tam my, tam, my mieliśmy już tam za dużo diamentów. Te diamenty nam się w skrzynkach nie mieściły.
Bo były z kreatywa. Eee.
Nie no, były, by, były z tam były z survivala, ale mieliśmy tam właśnie taki problem, że robiliśmy bacon, ale y, mieliśmy za mało widerowych y, główek na tego, na withera i my tam już chcieliśmy właśnie tego withera zrobić sobie, a jeszcze nie, właśnie nie mogliśmy, bo mieliśmy za mało tych, a, dia a diamentów już starczyło na właśnie i, i żelaza na, no na to wszystko. Chodź spać.
A można?
No można już, może jeszcze będą moby respić.
I czemu wyszedłeś z łóżka?
A! Bo kliknąłem przez przypadek S S. Dobra, jestem.
Ej, ale jakby ten nasz kolega dołączył, a on by miał kanał, czy on nie?
No. Ten, ten co yy, na K,
No.
to on nie musi mieć, on nie, on nie miałby.
No.
Bo on dopiero ma mieć yy, w dwa tysiące dwudziestym czwartym jakoś tak, bo na razie się, na razie nie będzie miał. On, ale, ale on chce mieć. On chce mieć w późniejszym, w późniejszym trybie życia kanał. Ogólnie mój cel na następny odcinek to jest zwiedzenie ogromnej kopalni przy moim domu. Tam jest taka ogromna kopalnia, wiesz, wiesz, że tam się zejdzie trochę niżej, to tam masz takie tunele przy tym.
To dawaj na kolejnym odcinku idziemy.
No. Myślę, że tam by było sporo diamentów, żelaza.
No.
Ja sobie robię dróżkę do tej kopalni. Dobra, tu już koniec będzie.
Ja mam trzydzieści żelaza, bo jedno sobie przypaliłem.
Dobra.
Dobra.
Wiesz, że na Bedrocku da się kucać, a i tak da się otwierać skrzynię?
O!
Chłopie, no na serio. Te kucam i mogę otwierać skrzynię.
Czekaj, sprawdzę.
I w piecyka też mogę i w crafting wchodzić, ale Bóg.
Na, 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 na Javie też się da, ale od razu ci odkucuję, że już nie jesteś nakucanym.
No tutaj nie. Ty, a już nie mogę. A
O dobra, jest tu krowa. Jest tu krowa, muszę sobie pszenicą wziąć ją na, yy, na do zagrody, bo i owce, bo już będę.
Ej, a, a jak już kucasz i masz mieczyk w ręku, to już nie możesz otworzyć.
A.
Możesz rę ręką. Możesz tylko ręką, a mieczem nie możesz się
Mam, mam jedną wełnę, jedną wełnę mam.
To daj.
To przyjdź.
To aż trzy dywaniki, a nie zero.
Je... Zero, bo to jedna wełna jest.
Bo z dwóch jest trzy.
No. To żarcie będę od razu miał. Dobra. Patrzę, że tu nie ma więcej owiec, ale będziesz miał dwie wełny, bo jest kolejna owca. Dwie wełny, więc trzy dywaniki. Dobra.
Dobra, dzięki.
Dobra, mam krowę u mnie już. Na zagrodzie zaganiam drugą krowę.
Widzowie, ja myślę, że będzie nowa seria i to zrobimy tak, że każdy sobie wybiera, kim chce być, co nie?
No.
I jak wybierzesz sobie na przykład prezydenta, ale ja będę chciał być premierem, prezydentem wioski, i wtedy ja mam już dwa jaja villagera, żeby zrespić, i mam dzwon, żeby zrobić jakby wioskę, co nie?
No. No.
I wtedy, i na przykład ty sobie wybierasz y, y, tego rywala i dostajesz dwie żelazne siekiery. I wtedy idziemy, bierzemy to z kreatywa, idziemy na przetrwanie i robimy sobie taką serię i się rozwijamy. Bo ja tak kiedyś z bratem sobie grałem, to jest właśnie fajne, że ja sobie wy, wybrał prezydenta, premiera i dzwon wtedy dostaje i dwa jaja villagera.
No. No, no, no.
Yy, na przykład jak chcesz być alchemikiem, dostajesz yy, statyw alchemiczny.
Uuu.
No.
Ale nie ma na przykład wojownika, bo wtedy wiesz, zostajesz sobie coś i masz całą zbroję, co nie?
No, tak ogólnie widzowie, my będziemy kończyć już ten odcinek.
No, no to nara.
Wpadajcie do MiniKubixa na kanał, subskrybujcie mój kanał yy, i lajkujcie. No pa!